Sponsorem programu jest agencja reklamowa Maxim. Pogoniści wrócili na zwycięską ścieżkę w niezwykle efektownym stylu. Juvenia Kraków była bez szans w Siedlcach i przegrała aż 0:66.
Myślę, że tak. No, zaczęliśmy dobrze ten mecz, znaleźliśmy dobry rytm gry od początku i dlatego taki wynik na koniec.
Jędrzej Nowicki odebrał statuetkę dla MVP spotkania, jednak wielu jego kolegów zasłużyło na wyróżnienie. Bercho Bota zaliczył 3 przyłożenia, Daniel Gdula walczył za dwóch, a Paul Walters był bezbłędny ze stojącej piłki.
So we trained a lot for this game and we made a point out of what we were doing in the previous games to fix that. And I think everything that we wanted to fix, we fixed in this match. There's still a lot to work on, but we can take it on from here and just build from that.
12 października o 14:00 Pogoń zagra w Lublinie z Budowlanymi.
No na pewno rozwijamy się. Myślę, że dzisiaj w końcu zagraliśmy przynajmniej przez 60 minut na miarę swoich możliwości, co odzwierciedliło się w wyniku spotkania. Także na pewno cieszy dzisiaj dobra dyspozycja. Mam nadzieję, że uda nam się ją utrzymać już do końca rundy. I mówię, walczymy o to, żeby skończyć jak najwyżej w tabeli i na wiosnę odegrać się i Orkanowi, i Ogniwu.